Temacik na nieproszonych gości. Bardzo częste pytanie, które się pojawia, co na takie oczyszczenie naszego organizmu. I tutaj mamy bardzo fajny preparat ziołowy, wieloskładnikowy. On występuje w dwóch formach, to jest Pasoleq oczywiście, i mamy to w formie kropelek i mamy to w formie kapsułek. I jeśli chodzi o skład tych kapsułek, to tutaj mamy ekstrakt z łupiny orzecha szarego, ekstrakt z nasion czarnuszki, ekstrakt z pestek dyni, ekstrakt z kopru włoskiego, ekstrakt z korzenia prawoślazu, ekstrakt z goździków i ekstrakt z rozmarynu. I to są akurat kropelki ziołowe, które stosujemy w ten sposób, że przez 7 dni przyjmujemy 2 razy dziennie po 40 kropli i robimy sobie 3 miesiące przerwy i po tym czasie znowu powtarzamy taką kurację przez 7 dni. I to jest taki preparat, który ma 100 ml, więc tutaj możemy spokojnie kilka osób takim jednym preparatem załatwić. Ta wersja w kapsułkach, ona ma 60 kapsułek i tutaj chyba znowu też troszeczkę są lepsze te stężenia w jednej kapsułce, tylko to już nie jest ekstrakt taki do wylewania, tylko to są już ekstrakty w kapsułeczkach, więc kto co woli, komu jest wygodniej. I jedna i druga opcja jest dostępna na naszej stronie www.detektywzdrówko.pl, więc jeśli chcielibyście sobie zakupić właśnie taki preparat ziołowy, to jak najbardziej możecie sobie tam wskoczyć i go zamówić. I jest jeszcze jedno zastosowanie tego preparatu, poza tam taką kuracją oczyszczającą, którą tutaj producent nam rozpisał, jest jeszcze taka opcja doraźna, czyli w momencie, kiedy pojawiają się na przykład jakieś takie niestrawności, tak jakbyśmy normalnie zastosowali na przykład właśnie ziele piołunu w tym czasie, to też przy takich doraźnych problemach z żołądkiem też można sobie po prostu jednorazowo takim kompletem ziół też troszeczkę pomóc i to trawienie pobudzić i troszeczkę ten układ pokarmowy po prostu ruszyć do pracy, jeśli gdzieś tam zrobiliśmy sobie jakieś nadjedzenie albo zjedliśmy coś nieświeżego, to też tutaj jak najbardziej te kropelki się sprawdzają, ale takie typowe zastosowanie to jest właśnie ta kuracja 7-dniowa, 3 miesiące przerwy i później znowu 7 dni, więc gdybyście chcieli zamówić, to serdecznie zapraszam.